Witajcie, cześć, bliska. Chciałam Was zaprosić do recenzji, unboxingu, testu mojego nowego mikrofonu Apex 440. Tak, i to jest właśnie takie tutaj pudełko. Takie, trochę wysłużone, ale chyba się na poczcie bawili. Żartuję, nie. On po prostu nie był nowy, ale sam sobie, jeśli chodzi, powiedzmy, jak mam dać, powiedzmy, prawie pół tysiąca za nowy, a dać mniej niż nawet niż połowę za chociaż troszeczkę używany, znaczy powystawowy, to ja wolę dać połowę i mieć to samo, niż płacić za nowy. Także tak, oczywiście to nie jest to pudełko. Dlatego też to już, on jest już tutaj stoi obok, tak? Mnie dlatego nie będzie od razu, że unboxing taki typowy, tylko powiem wam, co jest po prostu w pudełku, albo dobra, jedziemy tak, od razu. Tutaj mamy z tej strony mamy, tak, z tej strony mamy zwykłe te, nic specjalnego. Z tej strony również, tylko z tej strony mamy, właśnie teraz wam dam zdjęcie, teraz mi widzicie zdjęcie całe przybliżone. Tutaj mamy tutaj ogólny opis taki na samym pudełku, co tutaj zawiera ogólnie, z jakimi systemami jest kompatybilne, jakiej wielkości jest to membrana, czy co tam, jakie są tutaj przełączniki, jakie tutaj potrafi mieć, w jakich częstotliwościach i jakich tam zakresie potrafi iść. <laughs> Tak. I tutaj mamy jeszcze, co zawiera pudełko. Pudełko zawiera koszyk antywstrząsowy, skórzaną, taką zapinaną na zamek błyskawiczny pokrowiec na ten mikrofon i kabel USB. No dobra, i to jest wszystko w tym całym tutaj ogólnie, tutaj, na tym, tak. Tak więc włazimy do środka. I w środku jest tak, w środku był koszyczek antywstrząsowy, w tej przegródce tutaj. Niestety ja już mam to wszystko wyciągnięte, dlatego nie chciałem się już z powrotem chować to, żeby było, że jako nówka i nie otwierane jeszcze, bo to nie ma sensu, bo bym musiała nagrywać po prostu moim normalnym mikrofonem komórkowym, ten co tam mam, i to po prostu nie ma sensu. Teraz przy okazji macie od razu test tego mojego mikrofonu, bo ciągle teraz mówię do mojego mikrofonu nowego, dlatego też możecie zobaczyć, jaka jest ładna jakość. Dobra. W samym tutaj opakowaniu mamy tak, mamy tutaj taką kartkę plus gwarancję, to już odłożę na bok. To jest właśnie taka kartka, taka tam, taki ogólny opis tego w dwóch językach, w chyba hiszpańskim czy coś tam, no chyba, ja nie wiem, nie mam pojęcia. I tutaj mamy ogólne, wszystko po angielsku jest oczywiście, taki cały ogólny opis tego tutaj. Dam wam teraz jeszcze zdjęcie tej całej specyfikacji od razu, teraz tej, to mi teraz widzicie i tutaj jest ogólnie najważniejsze informacje o tym, takie dokładna, już dokładna specyfikacja, nie tylko taka, co tam była na tym. No i właśnie widzicie też od razu, że ma tryb tylko kardioidalny, czyli tylko nagrywa z przodu, nie dookoła, nie omni. Ma tutaj wszystko ogólne. A czy ogólnie wy możecie sobie to zobaczyć, tak? Wy to widzicie. Potraficie przeczytać, dlatego jeśli ktoś tam nie wie dodatkowo jeszcze, to sobie możemy tutaj zatrzymać film i tyle. Widać, że waga też jest dosyć spora.
No ale cóż, no swoje waży, tak? I żeby dodatkowo koszyk antywstrząsowy też troszkę waży. Dlatego też no to nie jest nic lekkiego, tak? No dobra, już teraz wracamy do widoku mojego. <laughs> No i tutaj mamy jeszcze ten cały pokrowiec, w którym był mój mikrofon zapakowany. To jest dobra na przykład na jakąś tam podróż czy coś ogólne. Takie tam. No przynajmniej się wtedy nie zniszczy, tak? Jest wtedy od razu wszystko tutaj widoczne, ładne i tak dalej. No i jest okej, tak, dobrze. Dobrze. No i poza tym to w tym pudełku już nic nie ma dalej, dlatego pudełko już mogę zostawić na bok. Dlatego to tylko tyle, co było w tym moim pudełku. No, także tak. I sam mikrofon. Sam mikrofon, powiem wam, że ma tutaj, tak wam tutaj pokażę. I nie, on aż tak mocno nie świeci, nie martwcie się, on tak mocno nie świeci. On wygląda mniej więcej tak. Tutaj macie, teraz macie od razu widok też, znowu zdjęcie niestety, przykro mi. Macie tutaj, są tutaj dwa przełączniki. Jeden jest na przykład o częstotliwość zmienianie, to jest taka wajcha pierwsza, którą macie po lewej. Jest to wajcha, przełącznik na niskie częstotliwości. Z tego co tutaj widzę, na 80 Hz. Low frequency, no, coś tutaj takie jest sobie napisane. A drugi przełącznik, który macie po prawej stronie, jak się już można łatwo domyślić, jest to przełącznik albo 0, albo do minus 10 dB, na przykład jeżeli się coś nagrywa coś bardzo głośnego. Poza tym mikrofon jest dosyć dobra, teraz już macie normalny widok na mój, może też troszkę jak słychać jakiego macam. Wyjęłam go z mojego bardzo profesjonalnego statywu kubka. Nieważne, muszę sobie kupić porządny statyw. A więc tak, macie tutaj normalnie widać. Mikrofon aż tak bardzo nie świeci, jak się wydaje. Chodzi tutaj o to, że to jest dioda LED, która po prostu daje takie wrażenie, że aż tak bardzo świeci, ale tak naprawdę aż tak bardzo nie świeci, tylko tak moja komórka bardzo wyłapuje. Mamy tutaj ogólnie koszyk antywstrząsowy, który jest dosyć dobrej jakości wykonany. Także nie ma ogólnie zastrzeżeń do tego mikrofonu, naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. No i teraz ogólne plusy, dobra, to jeszcze i powiem o wykonaniu, że wykonanie tego mikrofonu jest bardzo dobre. Dobrej jakości, nie ma co się przyczepić specjalnie. Dlatego też, no, jest okej na moje. No, także tak, już chyba myślę, że już mogę i tutaj macie od razu cały tutaj, no, tak tutaj jest ten wtyk cały. I niestety muszę sobie jeszcze kupić statywik, no ale to już jest, no nie teraz od razu, tak. <laughs> Także tak, ja już odkładam tutaj teraz na swoje miejsce mój mikro. Mam taki bardzo, bardzo nieprofesjonalny statyw kubek, ale nieważne. No ogólnie, co ja wam mogę powiedzieć o tym mikrofonie? Plusy i minusy. Plusy i minusy wyglądają następująco. Plusy. Oczywiście jakość jest świetna, moim zdaniem, jakość jest po prostu awesome, mega i nie wiadomo co jeszcze, naprawdę. Jakość mi się bardzo podoba, jak pewnie teraz słyszycie też, ale jednym minusem jest to, że ten mikrofon dosyć cicho nagrywa, na przykład w Audacity, jeśli mam surowy, mimo tego, że suwak u góry jest na samym Na sam najbardziej, najgłośniej, ile się da, to niestety, ale jest cicho. Oczywiście można podgłośnić podkreślam zwykle 18-15 dB więcej, albo 18, albo na 21, zależy jak głośno mówię. Fakt faktem, trochę to jest głośno, ale na szczęście ten mikrofon nie generuje szumów własnych, z czego się bardzo cieszę, no ale w sumie za to się płaci, tak? Aczkolwiek można odszumić, naprawdę to nie jest żaden problem. Jeśli powiedzmy nagrywa jakiś let's play albo coś, to wypadałoby w sumie odszumić, bo to jest podstawa. Także tak, moim zdaniem mikrofon jest naprawdę świetny. Naprawdę świetny. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Jeśli ktokolwiek miałby okazję kupić ten mikrofon, to ja go bardzo polecam. Także tyle, jeśli chodzi o ogólnie ten mikrofon. I teraz wam jeszcze, to jest ogólnie test tego mikrofonu, który usłyszycie, ale jeszcze wam mogę przełączyć teraz na przykład mój stary mikrofon oraz mikrofon normalny tutaj. Czyli poczekajcie, teraz będzie cięcie małe, tak więc widzimy się za chwilę.
Dobra, tak więc to jest test tego mikrofonu, tego starego mojego. Masakryczne szumy, masakryczna jakość dźwięku, masakryczne razy kilkaset tysięcy, także no cóż, no. Także już nie będę was męczyła tym czymś i się przełączę na moją kamerę, żeby jeszcze wam pokazać, jak to jest ogólnie. Także tak.
No i to jest jeszcze ogólnie tak dla porównania test taki jakby mojego mikrofonu, który jest normalnie wbudowany, który oczywiście jest zmniejszona jakość przez samą Camtasię, bo w niej montuję. Także tak, myślę, że się ogólnie podobało. To tak myślę, no. Jak oczywiście, a więc komentujcie, subskrybujcie, jak w górę nie żałujcie z BekaStory. Myślę, że jeżeli będę kupowała jeszcze jakikolwiek sprzęt, to na pewno go zrecenzuję, zrobię unboxing i tak dalej. A szczerze mówiąc, z tego co widzę, to na YouTubie nie ma praktycznie w ogóle dziewczyn, które robią unboxingi, recenzje i tak dalej. To chyba taki bardziej męski bardziej zajęcie. <laughs> Dobra, tak więc siemka, ludziska, pa, pa.